Wielce szanowny panie starosto, szanowna pani wójt gminy Wysokie, szanowna pani wójt gminy Zakrzew, druhowie strażacy, wszyscy szanowni państwo mieszkańcy gminy Wysokie. Na początek chcę serdecznie pogratulować tej jednostce O S P, tego wspaniałego sztandaru, sztandaru, który jest symbolem wartości, które na co dzień przyświecają waszej pracy. W służbie Bogu i Ojczyźnie sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński mówił, że sztandar to jest coś pomiędzy hymnem narodowym a przysięgą, czyli jedna z najważniejszych rzeczy, która pokazuje i symbolizuje wartości, które muszą przyświecać nam każdego dnia. W służbie Bogu i Ojczyźnie, szanowni druhowie strażacy, działacie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku tutaj w Nowym, w Nowym Dworze. Ten sztandar z pewnością spowoduje, że ta wasza działalność będzie jeszcze bardziej wytrwała, jeszcze bardziej gorliwa i jeszcze bardziej będzie służyła właśnie Bogu i właśnie Ojczyźnie. Bardzo wam za to dziękuję w imieniu pani premier Beaty Szydło, w imieniu rządu Rzeczypospolitej Polskiej. W Polsce, proszę państwa, mamy wspaniały model współpracy pomiędzy Ochotniczymi Strażami Pożarnymi i Państwową Strażą Pożarną. Państwowa Straż Pożarna nie byłaby w stanie zabezpieczyć Rzeczypospolitej Polskiej i dawać bezpieczeństwa mieszkańcom Rzeczypospolitej Polskiej bez Ochotniczych Straży Pożarnych i to jest absolutnie jasne. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Tu z tej ambony, z tej mównicy wybrzmiał również inny aspekt waszej działalności, za który również dziękujemy bardzo gorąco. Otóż waszej działalności patriotycznej. Nie ma świąt religijnych, nie ma świąt patriotycznych bez udziału Ochotniczych Straży Pożarnych. Wasza asysta przy tego rodzaju uroczystościach podnosi rangę tych uroczystości i powoduje, że rzeczywiście rozbudowujemy, budujemy naszą tożsamość narodową dzięki waszej postawie. Za to bardzo serdecznie dziękuję. Chcę powiedzieć przy tej okazji i zapewnić, że znaczenie Ochotniczych Straży Pożarnych dla rządu Rzeczypospolitej Polskiej, rządu pani premier Beaty Szydło jest ogromne. Środków finansowych na Ochotnicze Straże Pożarne z roku na rok jest coraz więcej i będzie więcej. Te środki nikomu nie są zabierane wbrew pogłoskom, które gdzieś, gdzieniegdzie docierają. Te środki są dla was i wy jesteście beneficjentami, będziecie beneficjentami tych środków. Zmienia się tylko dystrybucja tych środków. Otóż dystrybuować je będzie i wyznaczać będzie komendant główny Państwowej Straży Pożarnej w porozumieniu z komendantem wojewódzkim Państwowej Straży Pożarnej. Natomiast wszystkie te środki w sposób racjonalny trafią do Ochotniczych Straży Pożarnych i to jest zapewnienie rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Chcę serdecznie pogratulować pani wójt gminy Wysokie za zorganizowanie tej wspaniałej uroczystości, za to, że gmina Wysokie rozwija się prężnie, widać to.
Za to bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w rozwoju tej gminy również bezpośrednio. W zeszłym tygodniu udało się przekazać na ręce pani wójt promesę w wysokości pięćset trzydzieści tysięcy złotych na konieczną drogę lokalną tutaj właśnie w Nowym Dworze. To też jest następny wkład w rozbudowę i w rozwój tej gminy. Życzę Państwu wszystkim dobrej zabawy, bo świętowanie to również zabawa. Dobrej zabawy po zakończeniu tych oficjalnych uroczystości. Ja w tej zabawie uczestniczyć już nie będę mógł, bo muszę jechać na następne uroczystości, ale na otwarcie tej drogi, pani wójt, ja przyjadę i wtedy będę uczestniczył w takich okolicznościach. Dziękuję bardzo, szczęść Boże, wszystkiego dobrego.